Okej, słuchajcie, podchodzimy do drugiej części, czyli ślepy test. Tym razem premiera ogólnopolska piwa Stout z browaru Zamkowego w Cieszynie. No, to piwo butelkowe już chyba od jakiegoś czasu jest
Jest dostępne, nie, jest dostępne od 2 tygodni dopiero.
na rynku. Okej, ale po raz pierwszy dzisiaj w Szyszce Chmielu mamy dostępną wersję beczkową. I zobaczcie, mam tutaj dwa piwa i już mogę się domyślać, które jest, które po temperaturze. To jest trochę zimniejsze, to jest trochę cieplejsze. No dobra, to zacznijmy od tego cieplejszego, bo po pianie, w obydwu przypadkach piana żółto-brązowa, drobna, no dosyć niska.
Stoutowa.
Troszkę mało czekolady, troszkę lakier. Trochę lakieru tutaj jest, więc tutaj w aromacie niekoniecznie. Zobaczmy to. No, to jest bardziej czyste w aromacie, ale znowu nie czuję tej specyficznej czekolady, która powinna być w stoucie. Także pod względem aromatu mało czekolady, jeżeli chodzi o stouta. A to jest, powiedz, stout jeszcze z dodatkami.
Ma dodatek chili, wanilii i kakao.
No to chili chyba w aromacie to się raczej wyczuć nie da.
Nie da się, chili wychwycimy dopiero gdzieś po drugim, trzecim łyku pod koniec.
Dobra, to pijemy.
Ale ja powiem tak, taki lacing to naprawdę rzadko się widzi.
Lacing dla noworyszy, a dla tych oldschoolowców to jest brabancka koronka.
Niech będzie.
<laughs>
Ładnie się osadza piana na szkle.
No i podobnie w tym wypadku jak w aromacie brakuje mi tej czekolady. Takiej wyrazistej czekolady. Ono ma posmak ciemnych słodów, ciemnych palonych słodów, ale kurczę, nie ma tego posmaku czekoladowego.
Znaczy ja tutaj bardzo, bardzo wyczuwalne kakao. Tak szczerze, no kakao takie fajnie policzki oblepia i to mi się podoba w piwie.
Kakao jest, nie ma ściemy.
No,
Wanilia jest dodawana w laskach.
po przełknięciu nie czuję ani chili, ani wanilii. Kurczę, no.
Moment, moment, moment. Trzeci wydech. Każdy czuje.
Ta wersja jakoś mnie nie...
Która, przepraszam.
Bez kropki. Ta wersja jakoś mnie nie przekonuje. Sprawdźmy z tym. Ja powiedziałem, tu ona ma bardziej czysty aromat bez tego lakieru.
O! To jest bardziej pełne w smaku. Ten smak tutaj jest rzeczywiście ma większą głębię niż ta wersja. O, on już jest naprawdę pełniejszy. Co prawda nie ma tego uderzenia czekolady, tak, którą by się kojarzysz. A nie, co ja mam cię pytać, skoro mamy właśnie butelkę? No 14 BLG. 14 BLG, więc to taki konkretny stout. Jak to było z tym pierwszym stoutem? Bo to też opowiadałeś pewnie wielu ludziom. Ten pierwszy stout podobno miał drobinki czekolady w środku. Czy to nie była czekolada?
Było coś dobrego w każdym razie. Zaznaczam tutaj, że nie jestem piwowarem w browarze zamkowym. I co do produkcji, do warzenia, niewiele mogę powiedzieć.
Czyli uchylasz się od tej odpowiedzi, co tam było w tej pierwszej wersji.
Piwo, na pewno mogę powiedzieć, że piwo nie miało wad.
Bo inne.
Było inne.
Bo inne.
To nie jest tylko moje zdanie, to jest zdanie nawet pewnych znanych blogerów.
To jest bardzo ciekawa sprawa, ponieważ <clears throat> to piwo ma mniej więcej 2 stopnie niższą temperaturę, a wiadomo, że w przypadku stoutów i w dodatku 14 BLG temperatura nie powinna grać na niekorzyść. Właśnie temperatura wyższa powinna grać na korzyść wtedy, uwydatniać głębię, a to jest piwo trochę cieplejsze, to jest zimniejsze, natomiast w tym jest większa głębia smaku.
Na korzyść, tak. Na korzyść, tak.
To piwo nie wydaje się właśnie takie płytkie, jest bardziej głębokie. Już rzeczywiście jakieś tam motywy czekoladowe są.
No to strzelaj w takim razie. Bo to już chyba
No, a czujesz chili?
Nie, ale moment, moment, moment.
Chili? Chili jest?
Jest delikatne, czyli bardzo, bardzo delikatne.
A, mówiłem.
Wanilii nie. Wanilii nie. No ale ja jestem przyzwyczajony naprawdę do, jak ja piję krafty, gdzie laski wanilii dodawano albo do petainerów, albo na ostatnim etapie, że ta wanilia...
do Randala.
Laski wanilii są dodawane w końcowym etapie gotowania beczki.
Rafał, jeżeli masz życzenie, możemy wrzucić na Randala twojego stouta i dodać tam laski wanilii.
Dobra.
Myślę, że to wtedy podkreśli i chili, jeżeli masz życzenie.
Max? Bo Max nalewał.
Znaczy ja wiem, więc chyba ty
Chytre.
Znaczy ja mówię, że to z
też wiesz. Tak, kropką.
zielonym tutaj oznaczeniem jest zdecydowanie, znaczy zdecydowanie.
Zdecydowanie.
Także nie.
Znaczy to niekoniecznie mi smakuje, bo jest zbyt płytkie, natomiast to jest fajne.
Dobre słowo. Dalej.
To jest fajne.
A co to jest?
To według mnie to jest beczka.
No wiadomo.
Beczka.
Czyli potwierdza się opinia docenta, że beczka lepsza.
Beczka lepsza, no to nie tylko docent.
Dlatego fajnie, że właśnie Zamkowy w Cieszynie ma tą swoją premierę piwa beczkowego. Planujecie, żeby wejść w te beczki trochę szerzej? Czy to będzie tylko
Tak, tak. No nie, nie, nie.
Tylko szyszka, <laughs> tylko szyszka chmielu.
wyselekcjonowane lokale? Tylko wszystko miło.
Oczywiście, że planujemy zrobić to na szerszą skalę. No kwestia, myślę, jeszcze tak z miesiąca do półtora, żeby dotrzeć do tych lokali, o które nam chodzi. Nie?
Masz dobrą hurtownię, więc myślę, że nie będzie problemu.
Rafał, co się dzieje może nie tyle z festiwalem Birofilia, no bo wiadomo, że festiwal miał się odbyć w czerwcu, natomiast rozmawialiśmy, pamiętasz, na Hewelce o Brackiej Jesieni. Chyba cały czas nie ma informacji oficjalnej na temat Brackiej Jesieni. I to jest pytanie, czy ty jesteś w stanie powiedzieć już oficjalną zapowiedź tegorocznej Brackiej Jesieni?
Bracka Jesień odbędzie się na pewno. To jest pierwszy weekend września i to daję sobie dwie ręce uciąć, że ta Bracka Jesień w tym roku się odbędzie. Za festiwal Birofilia nie odpowiadam, nie jestem pracownikiem Grupy Żywiec, jestem pracownikiem Browaru Zamkowego w Cieszynie.
Ale to, co nas najbardziej interesuje, to jest właśnie motyw, że pierwszy weekend września widzimy się na Brackiej Jesieni.
Tak jest.
I to jest niesamowita impreza. Do tej pory to była bardzo niszowa impreza, gdzie przychodziło mniej więcej około 100-200 osób. No taka frekwencja była kilkuset osobowa, powiedzmy, tak?
Myślę, że teraz to będzie sama załoga browarów, które do nas zjadą i piwowarów domowych.
To jest świetna impreza właśnie, można powiedzieć branżowa, więc zapowiadamy ją oficjalnie. Pierwszy weekend września widzimy się w Cieszynie. No i co? I będzie można, tak? I stouta spróbować, i sezona spróbować.
Wszystko będzie dostępne z naszego portfolio, na pewno wszystko będzie dostępne.
Ja właśnie odkryłem, że stout powinien być na 12 stopniach. Jak się go ogrzeje, to uwydatnia troszkę tej wanilii, więcej chili i więcej kakao.
Słuchaj, jest.
No jest, no jest, jest, jest. Właśnie mówię, że jest.
Znaczy, nie wszystko czuć po pierwszym czy drugim łyku.
Znaczy, docelowy plan podania tego piwa dzisiaj premierowego był taki, że chcieliśmy go serwować w temperaturze tam 12-13 stopni.
Ale to ja wcale nie mówię, że to jest zbyt niska temperatura. Tylko chodzi, że porównanie tych dwóch piw, mimo że ono jest zimniejsze, ono jest bardziej pełne.
Jest. A jeżeli jest cieplejsze, to jest jeszcze fajniejsze. Plan był taki, żeby go podać na najwyższej temperaturze. Piwo dojechało nie tak wcześnie, jak powinno, jak chciałem, żeby dojechało, nie zdążyło, no 4, no załóżmy, na 4 godziny nie miało czasu na to, żeby zejść do chłodni, do temperatury tam 10 stopni, na wylocie wtedy ma około 12 i dlatego Dopiero przez schładzarkę.
Znaczy ile? Ze 3 godziny?
Myślę, że następnym razem te piwa będą szły bez schładzarki, więc będzie temperatura chłodni, czyli mówię, wylot jakieś 12-13 stopni, wtedy to fajnie uwydatni te wszystkie aromaty, plus chcę na pewno wsadzić na pompę.
Na pompę obowiązkowo.
Na pompę obowiązkowo.
Na pompę takiego stouta obowiązkowo.
<laughs> Obowiązkowo.
No pompa jest do ciemnych piw, nie ma co eksperymentować z jasnymi.
Obowiązkowo. Obowiązkowo. Nie, nie, nie.
Natomiast pytanie jeszcze do Rafała odnośnie planów. No nie, już powiedzieliśmy, że Bracka Jesień to są plany, bo to za niecałe półtora miesiąca. A co z piwami browaru zamkowego?
Powiem tak, nie działamy na zasadzie wypuszczania nowości co kwartał czy co miesiąc.
Przepraszam, co tydzień, co tydzień.
Tydzień, czy co tydzień? Ale to nie dużo takich browarów.
<laughs>
To nie dużo. Serdecznie pozdrawiamy również ten browar.
Co tydzień to już nawet nie mówię. Mamy swoją serię piw. Chcemy, żeby te piwa były powtarzalne, żeby każda następna warka nie odbiegała od poprzedniej. Chcemy, żeby były dobre jakościowo, żeby były bez wad. Oczywiście co jakiś czas, może raz na pół roku chcemy wypuszczać jakąś nowość. W tej chwili jest to sezonowe. Na jesień być może będzie jeszcze nowe piwo, aczkolwiek na pewno nie,
Rafał?
przynajmniej teraz nie mamy w planach, żeby robić premiery co 2 miesiące.
Rynek z was zweryfikuje?
Aczkolwiek nie zarzekam się.
Tak jest.
Jeżeli rynek zechce,
Tak jest.
Rafale, ale tutaj znowu docent nie owija w bawełnę i mówi jak jest. Wy z tymi beczkami, z butelkami jeździcie, przecież nie macie u siebie monobloku, nie macie linii butelkowej.
skąd wiesz?
A to cię zagiął!
Macie już?
A to cię zagiął!
<laughs> Nie, słuchajcie, znaczy nie,
Ja zapytałem, skąd wiesz.
<laughs>
to jest klasyczny motyw dla Cieszyna, ponieważ piwa beczkowe, które na przykład Grand Championy, przecież wiecie, że one były robione w Cieszynie i jak one były na premierach w Warszawie w wersji beczkowej, to one były świetne. A potem one szły w butelkę w Polskę, a butelka jest, jedzie cysternami do Żywca i tam jest butelkowana. I to piwo jednak traci na jakości. Piwo nalewane bezpośrednio w browarze zamkowym w Cieszynie jest o wiele lepsze niż piwo, które jest butelkowane, bo czuję właśnie tutaj jest aceton. To jest właśnie ten, mówię, ten lakier, ten aceton. Tutaj w tej wersji butelkowej to czuć. Także kurczę, no
Co do browaru w Żywcu też się nie będę wypowiadał.
okej.
Znaczy docent, ale to nie jest taka reguła, że piwo z beczki jest zawsze inne niż butelka?
Jest, ale
I to zawsze?
to jest jeden powód.
Tak, ale wiesz co, ale zawsze w piwach z Cieszyna butelkowych, które były butelkowane w Żywcu, wyczuwało się aceton, czyli mocny alkohol.
Jeżeli piwo jedzie w cysternie, no to...
Jeżeli
I tutaj w tym to w tym jest.
Ma to ulżyć wszystkim miłośnikom piwa z browaru zamkowego.
Cieszyn.
No to taka sytuacja potrwa już naprawdę niedługo. Lada chwila będzie linia butelkowa.
Dlatego, słuchajcie, no dlatego ja tutaj przyjechałem na tą... Przyjechałem. Hulajnogą chyba, bo to <laughs> ruszyłem się z domu.
Ruszyłem się z domu. Naprzeciwko.
Tutaj mam 10 minut do Szyszki Chmielu. Ale właśnie dlatego na wersję beczkową. Na wersję beczkową, bo wiem, że te piwa z Cieszyna w wersji beczkowej są w porządku. I to się potwierdziło. Natomiast no, powiem tak, budujcie monoblok u siebie. Kredyty i tak macie, to jeszcze tam sobie weźcie kolejny.
Więc...
<laughs> Zbudujcie monoblok i okej, no.
Kupujcie browar w Cieszynie, znaczy piwo z browaru i kupimy monopol.
<laughs> No dobra, i tym optymistycznym <laughs> akcentem.
Lada chwila.
Ja już nie mam czym, przepraszam bardzo.
Piana
O, no.
Tak mi smakowało, że
to też piwo.
Także za browar, za monoblok w browarze w Cieszynie.
Piana to też piwo.
najlepszego.
Na razie.